E, e, Luwina. Ogółem zginąłem.
Zawsze.
Ale ej, czekajcie, bo... E, lol, dobra, mówię, mam na szybko plan, bo to jest drugie podejście, bo moja siostra spaprała pierwsze. No, zaraz będziemy grać z moją siostrą. Nie wiem, wlecę jeszcze może dwa odcinki z Zuby. A czwarty, nie wiem, może będzie z Brawla jakiś. Może, mówię. Może, może. Nie na pewno. Proszę pięć gemów. Daj mnie pięć gemów. Trzy gemy! Kurde, dwa gemy. Wiecie, co chcę kupić? Is the I'm boy the Darryl skin is sztos. To jest sztos skin. Tyle wam powiem.
Który?
Ty w ogóle jest... O! Muszę to mieć! <laughs> Koala! Is here. Jaki będzie do tego skin? Jaki ulizany, kurde. Kupować tego Barleya? Barleya złotego?
Nie podoba mi.
Mi się podoba właśnie, nie wiem. Unwin, jeśli nie, kup, nie dropnę gemów do końca odcinka, to nie kupuję Barleya, tylko kupię tego. Mm, Barleya. Będzie kupno na odcinku. Czekajcie, musimy coś zrobić. Bo o czymś słyszałem, ale nie chcę... Citrox. Nie ma takiego. No, bo Citrox pokazywał chyba, że ma kod, coś takiego.
To to.
Dobra, moja Zuzka się bawi. Zuza, nie tutaj, bo mi nagrywkę psujesz. Ogółem to tak, już mam wpisany kodzik. Let's go. Pa, pa, pam.
Pa, pa, pa.
To też. Dobra, Zuzka, idź mi stąd z zabawkami, gdyż tu są poważne rzeczy walone.
Dobra, tam cicho bądź.
Dobra, tam cicho bądź. Jesteś takim chamem. Zuzka chodzi ze mną. My sister, let's go in game. Ja nie umiem grać w tą grę.
My im to zrobimy, jak napiszą jakiś komentarz.
Nie. No a właśnie, napiszcie komentarz, odzyskałem konto, bo konto odzyskałem.
A my wam serduszkujemy.
No Jezus.
Co?
Ale ciągle coś nagrywają. I w ogóle zrobiłem bula i będzie polowanie na tego Star Powera. Napiszcie, czy wy macie Star Powera, nie macie wymaksowanego konta, serio. Mnie tak ciekawi w cholerkę. Dobra, Zuzka, let's go in Brawl Stars.
Nie, nie graj.
Let's go in Brawl Stars, mówię.
Już nie.
Czemu nie?
To w ogóle.
<laughs> Jestem good. Let's go.
O, patrz, jak zepsułam twoje serduszko.
A, to
Mogę?
cię zniszczę. E, tam był Szmely, Meriery. Wytnie się X D, jeśli to słyszeliście. No bo Zuzka mi psuje content i ogółem mam triggera. A jestem cie- ciekawy, którą Tatara ma moc. Sierererere.
Kuba, nie gadaj do siebie.
Muszę gadać do siebie, bo to jakby w pewnym sensie do siebie gadam obecnie. Ale z drugiej strony to gadam do was.
Ciekawe, czy będę oglądać.
No sto procent. Mam lajki w dół przecież.
Lajki w dół?
No nie w górę. Niestety. No uwziął się! Skuban! <laughs> Nie da nie tak. I'm rage.
A
Jest <laughs> nie da się tak.
Nie, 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 nie.
Nie wiem, gram tym. I kropka. My Legends. My own legendary. Dym, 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 dym. Dym, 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 dym.
Dym, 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 dym.
Dobra, easy, dwa cuby. Bang, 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 bang. Bang, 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 bang. Uciekam, bo mnie zabije. Rym, dym, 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 dym. Jest bardzo szybki, bardzo, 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 bardzo szybki. Szybki, szyb, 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 szybki, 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 szybki. Szybki is here. Dobra, easy cube.
Ty mi przyjacioła zabiłeś! Jak mogłeś? Kurde. Dym, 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 drym, dym, dym, dym. Dym, drym, dym, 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 drym, drym, dym, dym. Dym, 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 drym, dym, dym, dym. Dym, drym, dym, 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 drym, drym, dym, dym. Dym, dym. Dym, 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 drym, dym, dym, dym. Dym, drym, dym, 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 drym, drym, dym, dym. Jestem najlepszy w tą grę. Ej, sorry, się, że się tak do was nie odzywałam, ale ogólnie widzieliście, co było grane. Team is the win, bo mi kolegę zabił i dostałam triggera. Hm. Let's go. Pum, pum, pum. Pum. Gorsza legacja tu podeszła. Mayday, gorsza legacja. Atakuje. I tak zginęła, bo jest najgorsza. A obrażam Leona, bo lubię. E, elo, też mam tego skina w ogóle. Zapomniałem o nim trochę. Dym, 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 dym. Dym, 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 dym. Dym, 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 dym. To było chamskie z mojej strony trochę, nie? Tak go oskamowałem. Scam is the... Chodź tu, typie. Chodź tu. Co ty będziesz uciekał przede mną? Kurde. Nie odzywałem się. Dobra, dwie puchy. I sztos. O, zaraz dziewięćdziesiąty level, sztosik. W ogóle fajny jest ten ekran wczytywania, nie? Mi się bardzo podoba. Let's go. Chocki, klocki, lecy gołucki. Pym, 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 pym. Bam, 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 bam. Jak? Nie. Jak to? <laughs> I'm bocie jeden. I'm bot. I'm bot sto procent. Nie wiem, jest dziewięć minut nagrania, dziesięć kończy. Nie no, X D. Zrobię jakiś dłuższy filmik, bo mnie długo nie było.
Dem, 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 dem. Dem, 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 dem. Dem, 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 dem. Dem, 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 dem. Jaki? Nie, ja myślałam, że kruki to przyjaciele są, ale nie najwidoczniej. Jezus Maria, i wróciłem do początkowej fazy na kruku. Ja <laughs> nie mam sił. Ja przepraszam, dziesięć minut i kończę. Ta, kilka sekundawka. Wiecie co? Zrobimy tak, tak. Zrobimy tak. Pamiętajcie, jak kupujecie, to jak wpiszecie kod Artio, to jest tak, jakbyście mnie wspierali. A więc wiecie co. Żebym kupił Big Boxa. Skin czy Big Box, kurde. Skin to tak wiecie, nudno. Dobra, Big Box dla oglądalności. A, zmarnowałam gemy. Jak ja głupi. Czemu ja tego skina nie kupiłem? Ja w sumie sam już nie wiem. Jest jakieś biletowane wydarzenie. Ej, to nie! Ja... A, to jest za jeden ticket. Będę miał content na następny odcinek, jeśli będzie. Albo dobra, wiecie co, nie chce mi się dzisiaj tyle nagrywać. Nie wiem, sił nie mam dzisiaj zupełnie. A muszę sobie ponadrabiać YouTube'a, bo tyle nie oglądałam, że to jest masakra. Dobra, żegnam się serdecznie, pa pa.